Taką budkę znaleźć to niełatwo. A jak ten, ten, który jest do góry, jak korzysta, najwięcej zjada.
Hmm.
Zobacz, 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 jak się kręci. Sikora czeka. Widzisz, czeka na niego.
Może on wyskoczy zaraz.
Tak, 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 zobacz, już małe wystawił.
No, jest, wychodzi. Jeden wyleciał.
I kupę zrobił. Zobacz, jest tu na gruszce.
Nie mogę, bo kręcę.
No co? Właśnie. O, tu jest na gruszce, na czubku.
Na czubku?
No.
Ale od razu wyleciał.
A potem sobie kupę walną.
Ty licz, licz tylko ile będzie jeden.
No to tak szybko to nie będzie. Pierwszy brawo. Słyszysz, jak dzwoni?
No.
O, o. Zobacz rodziców, jak reagują. Dzwoni.
On tak nawołują.
No, od razu. A wystawią.
Będą nawoływać następnego, żeby wyszedł.
Ale ty siedziała, siedział ptaszek na zewnątrz?
Już nie karmi, nie wchodzi, tylko wywołują.
No, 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 no.
Jeden na razie.
To był to, ale, ale nawołuje.
Ten już umie śpiewać tutaj.
Ale leci tam. Już jest koło niego.
Drugi? Czy nie?
Nie, nie, koło niego.
Rodzic.
Jego nie widać, to tak nie potrwa, bo to musi się znowu poczaić, po, pokombinować. Najsilniejszy wyleciał. Oj. Siedzi w listosie, no piękny.
Na tym siedzi?
Ten dorosły, nie, na,
Na tym pniaku siedzi dorosły.
dorosły z robalem, a ten siedzi w listoku gdzieś tam.
Na tym, no.
Nie widać go.
No. Następny młody jest.
No. Widzisz?
No.
Zaraz zobaczysz. Poród.
Poród budki.
I chyba swoich łeb wystawił dzioba. Dostanie robala? Nie dostał, nie dostał robala, zobacz.
Mhm.
Nie dostał. Ona go wabi, ten robal. Chyba nie dostał. No, ona trzyma w dziobku jeszcze. Już odleciała, odleciała z robalem.
No patrz, patrz, patrz. Jest, jest, gramoli się.
No. No. Zaraz zobacz. O, zobacz, zobacz, zobacz. O, podskakuje. Jest, już jest.
No. Już, już będzie leciał od razu.
Sami się chowają.
Pokazują, gdzie ma lecieć.
Nie ruszałem się.
No, no, chodź, chodź, malutki.
O, już padają na ziemię. Jest.
Jest, drugi, trzeci.
Zobacz.
A ten tam, na czwarty, trzeci.
O, trzeci, no. Trzeci, ja pierdolę.
Ale będą, ale będą mnie zbierać. Ale zobacz, jak szybko.
No, jeden za drugim.
Te dwa.
Trzy.
Ten pierwszy się najdłużej zastanawiał.
Mhm. To czy tam się gramoly następny?
Koniec, widzisz? Jeszcze nie widzę. Kota.
Się pokazał. Czyli trzy są na zewnątrz już.
Pokazał się? Już są garni. Jest czwarty.
No, czwarty.
Jest. Zobacz, tu go masz. Na gałązce, widzisz? Piąty.
Piąty.
I ja pierdolę.
On jest piąty. Jaki śliczny.
Śliczny. Szósty. Dziurwe.
Gdzieś mi budka zniknęła.
Patrz. Jest szósty wyłazi. Szósty jest. Zobacz, usiadł. Ty to widzisz?
No. Szósty.
Ale piękne. Ale jak szybko.
No i się, się rozglądają i dzwonią.
I śpiewają.
<laughs> No, ale kolorowe, jakie śliczne.
Tamten najbliżej dzwoni. No, zobacz.
Szósty.
To nie nagroda chyba. A wiesz, że tu na tej gałązce też mamy? Tu na tej.
No. Tam jeszcze jest w budce.
Jest siódmy. Widzę siódmy pyszczek. Zobacz.
Siódmy.
Ósmy.
Ósmy.
Ósmy w otworze. Ja pierdaczę. Zaraz zobaczymy. Teraz zobacz, jak to się...
Wszystkie od razu.
Cała rodzina siedzi. Ósmy.
Ósmy.
I powiem. Ja pierniczę.
Ależ mi już głowa zrobi. Dziewiąty. Się gramoli.
No. Teraz gdzie tam to towarzystwo? Poszukaj w krzakach.
Nie mogę, bo potem budki nie mogę znaleźć.
Gdzie, gdzie?
Dziewiąty.
Wisi.
Wisi tam. <laughs> Najsłabszy chyba, nie mógł daleko lecieć.
No, no. Ten pierwszy, zobacz, jak daleko przeleciał.
No. Jest dziewięć. Ale dzwonią. Pójdzie liczyć matka do budki, czy już wszystkie?
No, tak liczenia chyba nie ma jako takiego. Myślisz, liczy? Nie.
No ten najsłabszy chyba tam siedzi i dzwoni. Sobie.
No. Ten był najdzielniejszy pierwszy.
No.
Do gruszki doleciał. No, jakby teraz...
Dziewięć było, tak?
No, no.
Teraz zobaczymy, czy jeszcze do budki wleci, czy ona już zliczyła na zewnątrz wszystkie.
Jakby...
Bo już tam nie wchodzi.
Jakby taki podekscytowany, wiesz, teraz jakby sójka bo sroka dopadła. Takie maluchy. Jak dzwonią.
No.
Fajnie tak mają.
No już chyba nie ma więcej, wiesz? Dziewięć sztuk.
Dziewięć, to i tak dużo. Może jeszcze jakiś?
Jest tam dwa małe teraz, koło siebie.
No.
No są mniejsze niż... No.
Nieporadne, ale jakie kolorowe, śliczne.
Ten jeden to w ogóle mi się mały wydaje, ten tutaj, co te bliźniaki siedzą koło siebie, ten bliżej nas to jest tak jakby mniejszy.
No. No.
On ostatni wyskoczył.
Najbli...
To była wiesz, o pokarm walka,
Tu jeszcze siedzi z przodu. O, siedzi.
ale, ale zobacz, tu wróbli i tu się czają nieraz, prawda?
Rozglądają się, jakie fajne. No to jeden po drugim.
Długo.
Dziewięć sztuk było.
No.
Kurde.
Będę obserwował, czy nie mam dziesiątego, ale... A, śpiewają. Zobacz, drugi już poleciał na gruszkę.
Mhm. A tu jest gniazdo, bo tutaj.
Czyje?
Gniazdo tego. Gołębie są.
U nas? A na naszym czy u sąsiada?
Tu u sąsiada. Widzisz tam dwa? Nad budą, zobacz.
Nie na naszych sosnach.
Są gołębie. Andrzejku, pomiędzy...
Na czubku?
Nie, o tak jak metr przed budą. Metr, metr... Dziś wyłazi jeszcze jeden.
No.
Dziesiąty.
No, no, no.
Dziesiąty się gramoli.
Już wyszedł.
Dziesiąty. To jeszcze nie koniec, widzisz?
Ale liczne miał. No.
A tam jest gniazdo. Widzę, widzę, siedzą w gnieździe teraz.
Dorosłe?
Tak, dorosłe. Zaraz będziemy tamte gniazdo filmować.
Wysiadły, też tutaj przylatywały gołębice.
No. Dziesięć sztuk maluchów.
Ale gra.
Siedzą maluszki, jakie śliczne.
No. Ja pierdaczę, będą karmić teraz te gołębice.
No. Ciekawe, czy w tej budce coś jeszcze jest, czy już nie ma. Te dwa najsłabsze blisko siedzą. Trzy są blisko domku.
Mhm. No to teraz tak na orzechy nie będą przylatywały, jak przyrosną dorosłe.
Dziesięć sztuk. A tu jest jedenasty.
Gdzie?
Ten, ten dziesiąty też blisko siedzi.
Właśnie. Ładne te łebki mają, prawda?
No.
W ogóle są śliczne. Przytopią. Wołają rodziców. Nowy świat zobaczyli.